Cześć kochani, witam Was na moim kanale. I dzisiaj taki temat trochę spontaniczny. Planowałam go nagrywać jakiś czas temu, ale trochę w innej formie. I dzisiaj stwierdziłam, że rzeczywiście może chcę o tym z Wami pogadać. Więc nie zastanawiając się wiele, włączyłam nagrywanie i, i tutaj siedzę przed Wami. Już od jakiegoś czasu sama myślę o udzielaniu korepetycji z matematyki czy z, z języka angielskiego. I właśnie w związku z tym naszła mnie taka refleksja, że teraz jest coraz większe zapotrzebowanie na te korepetycje. I z czym to może być związane? Bo jednak coraz częściej słyszy się, że dzieci mają problemy z koncentracją, ze skupieniem się, w ogóle z przyswajaniem wiedzy, z zapamiętywaniem nowych rzeczy. I jak sama pamiętam, rzeczywiście niektóre dzieci wolniej przyswajały jakieś informacje, też miały problemy, żeby wysiedzieć w ławce, również moi rówieśnicy. Jednak nie był to chyba tak powszechny problem. I czy to jest jakaś epidemia naszych czasów, że jednak dzieci mają coraz większy problem z nauką, mimo że jest coraz więcej dostępnych pomocy. Mamy internet, gdzie możemy wszystko wyszukać, znaleźć jakieś przydatne informacje, ale nawet możemy odnaleźć filmiki, kursy, które mogą nas przygotować z jakiegoś tematu, chociażby przed sprawdzianem. Możemy znaleźć kursy i darmowe filmiki przygotowujące do matury, do egzaminu ósmoklasisty. Naprawdę nie jest to problemem, jeśli się chce, to się znajdzie wszystko. A jednak nadal jest z tym problem. Jest problem w związku z wynikami w nauce, w związku z wynikami z jakichś egzaminów. Pomijając już fakt, że te egzaminy też stają się dość ciekawe i czasami ich forma może budzić kontrowersje i to, jak są skonstruowane, ale też jest ogólnie problem z przyswajaniem wiedzy. Zaburzenia koncentracji, przynajmniej w mojej opinii, w dzisiejszych czasach u młodzieży mogą wynikać głównie z przebodźcowania, bo jednak internet jest super źródłem informacji i wiedzy, jeśli chcemy nauczyć się czegoś, czy znaleźć jakieś wiadomości, przygotować się do sprawdzianu, ale z drugiej strony, czy na pewno do tego jest on wykorzystywany w głównej mierze? Raczej nie. Raczej jak się widzi jakieś dziecko czy młodzież korzystającą z internetu, to jest to przeglądanie social mediów, oglądanie filmików, granie w gry komputerowe i na pewno nie ułatwia to skupienia się na nauce, wręcz przeciwnie, bo im mamy więcej bodźców, tym trudniej o koncentrację i lepsze zapamiętywanie, bo jednak mm, multitasking i wielozadaniowość, podzielność uwagi to jest trochę abstrakcja yy, i nie potrafimy tak naprawdę skupić się na, yy, jednocześnie na nauce i jakiejś grze, grze włączonej w tle albo bajce w telewizji. Niestety też właśnie coraz częściej um, widzi się, że e, dzieci nawet jedzą przy włączonym telewizorze, czy e, oglądają w międzyczasie jakieś filmiki, bajki i nie jest to nic dobrego, bo jeśli już od małego wdrażamy takie wzorce u dzieci, że e, muszą mieć coś w tle, musi być, musi coś ciągle grać, e, nie mogą skupić się na jedzeniu, czy na czytaniu, czy na odrabianiu lekcji bez jakichś dodatkowych rozpraszaczy, to one w przyszłości też będą powielać ten schemat, no bo w sumie skąd inąd mają wziąć jakieś wzorce, jak nie te wyniesione z domu. Nawet jakiś czas temu podróżując pociągiem zauważyłam, że właśnie jeśli dziecko robi się niespokojne, zaczyna już tam coś się wiercić, dopytywać rodziców o coś, to zaraz dostaje w rękę telefon, tablet, włącza się mu jakąś bajkę czy grę i to dziecko po prostu jest od małego uczone, że w ten sposób może spędzać czas wolny, może zabijać tę nudę, a nie jest uczone tego, że czasami można też chwilę posiedzieć w ciszy, zająć się czymś innym, poczytać bajkę, niekoniecznie oglądać ją na ekranie. Tak więc nie jest to tylko wina dzieci, że nie potrafią sobie poradzić bez telefonu, czy nie potrafią skupić się na nauce, bo jest to coś, czego nauczyli się już od małego. Niestety później już w wieku nastoletnim, kiedy nadchodzi ten okres buntu, dziecko ma już swój świat, swoje towarzystwo. Często ciężko jest oduczyć go tych przyzwyczajeń i rzeczywiście pojawiają się te problemy z nauką. Często rodzice właśnie obawiają się, jak dziecko zda egzamin, czy to ósmoklasisty, czy maturę, bo widzą te problemy w nauce. I wtedy przychodzi z pomocą korepetytor, który to dziecko próbuje nauczyć. A próbuje, bo czasami jest to jednostronna próba e, nauki, e, bo mm, Dziecko czy też nastolatek nie chce sam z siebie nauczyć się tego. Korepetycje nie mają sensu, jeśli jest to jednostronne i tylko korepetytor się stara. To przede wszystkim dziecko powinno starać się też e, przyswoić tę wiedzę i zrozumieć, a często już na tych korepetycjach myśli się tylko o tym, jak szybciej skończyć, co będę robić później. E, tu jeszcze czasami w trakcie korepetycji coś tam się sprawdza na telefonie, e, coś się robi w międzyczasie i już wi- widzę, że osoba robi się niespokojna, już odlicza czas do końca, a to nie o to chodzi, bo jednak nie po to płaci się za te korepetycje, żeby później nic z tego nie wynikało, a efekty nauki były dalej takie same, czyli raczej niezadowalające. I wtedy właśnie pojawia się dodatkowy stres, jakaś dodatkowa presja też od rodziców. Dziecko czuje się jeszcze bardziej przygnębione, bo widzi, że nie daje sobie rady, te oceny nie ulegają poprawie. Nadal jest ten problem z zapamiętywaniem i nie wiadomo, z czego to wynika. No niestety właśnie z tych nawyków i tego przebodźcowania. Więc też apel do rodziców, żeby od małego jednak uczyć dzieci, że można też inaczej spędzać wolny czas i nie należy zawsze mieć włączonego ekranu w tle jakiegoś telewizora czy komputera. Też nie dawajmy dzieciom od małego tych telefonów do ręki. Niech ten pierwszy telefon dostanie dość późno, bo wiadomo, że jednak do kontaktu z rodzicami ten telefon jest potrzebny, też dla bezpieczeństwa dziecka, ale jednak najlepiej odwlec w czasie ten moment i nie dawać już niemowlakom telefonu do ręki, bo niestety to zostanie z nimi na później. Takie będą mieli przyzwyczajenia też w przyszłości, a nie jest to na pewno nic dobrego. Pomijając fakt, że niszczy to od małego wzrok dziecka, też słuch, bo czasami ten telewizor czy telefon jest włączony tak głośno, że to dziecko po prostu już jest przebodźcowane od niemowlaka praktycznie. Też zwracajmy uwagę na to, jak spędzamy czas z naszymi dziećmi, czy, yy, czy spędzamy w ogóle ten czas, czy właśnie wciskamy dzieciom telefon, tablet, yy, czy włączamy telewizor i niech się zajmie sam sobą, yy, bo jednak to jest bardzo ważne, żebyśmy też poświęcali im czas, żeby one nie chciały uciekać w ten świat elektroniki, tylko po prostu chciały ten czas z nami też spędzać. Wymyślajmy jakieś wspólne gry, zabierzmy dzieci do parku, pójdźmy na jakieś wspólne wycieczki, Nie muszą to być jakieś wyszukane atrakcje też. Czasami wystarczy kartka papieru i kredki i dziecko jest naprawdę zadowolone, jeśli się z nim coś pokoloruje, w coś się pogra, poukłada się puzzle. Pokażmy od małego dzieciom, że można inaczej spędzać czas niż tylko z oczami w ekranie. Na pewno w przyszłości zobaczycie efekty właśnie w postaci lepszej koncentracji, lepszego skupienia i te nawyki po prostu będą inne. To dziecko nie będzie uciekało właśnie w, w te gry, w oglądanie filmów, w przeglądanie social mediów, tylko będzie potrafiło znaleźć sobie jakąś inną rozrywkę. Częściej będzie sięgało po jakieś książki, właśnie układanie puzli, jakieś kolorowanie. Też w inny sposób będzie radziło sobie ze stresem i zdecydowanie przeniesie się to też na wyniki w nauce. Jest to trochę inny temat na pewno, jeśli chodzi o mój kanał, ale chciałam właśnie przekazać też takie swoje przemyślenia na ten temat. Może nie jestem ekspertem, sama nie mam dzieci, ale obserwuję też to trochę z zewnątrz, właśnie okiem korepetytora, okiem osoby z zewnątrz, która widzi, jak to wychowanie dzieci i ich problemy z nauką wyglądają i z czego może to wynikać. Więc jeśli spodobał Wam się ten filmik, to zachęcam do subskrypcji kanału, żebyście mogli być z, na bieżąco z filmikami. I możecie podzielić się swoimi opiniami w komentarzu. Zachęcam Was do dyskusji na ten temat. I dziękuję Wam za dzisiaj. Widzimy się w kolejnych filmikach. Dużo zdrówka, kochani. Pa, pa.